Cześć, witajcie na moim kanale DadSonPL. Dzisiaj oczywiście sklepik z Fortnite'a. Ok, no to co, zostawcie suba, łapę w górę. Jak chcecie, to możecie wpisać wesprzyj twórcę DadSonPL. Możecie też mnie dodać do znajomych, często gdzieś coś tam nagrywamy, często gdzieś się pojawiamy i to jest mój nick. Więc piszcie, akceptuję po prostu wszystkich, ale już nie przedłużamy, lecimy ze sklepem. Dobra, ok, no i napiszcie też w komentarzu, co według Was jest dzisiaj najlepszym strojem, jeśli chodzi o sklep, czy zestawem. Zobaczymy, co dzisiaj w ogóle jest, bo jeszcze nie mam pojęcia, już nie oglądałem, więc lecimy. To już było, więc nie będę przedłużał, bo to już jest chyba ze trzy dni, albo cztery nawet. Nic się tu nie zmieniło. Tu wczoraj nagrywałem, mówiłem, żebyście powiedzieli, która emotka jest najlepsza, więc możecie dzisiaj też powiedzieć. Święto latarni nadal sobie leży, tym razem za dwa tysiące, bo wcześniej było za dwa i pół, to mi się wydaje. Nie wiem, tak mi się tylko wydaje, ale może się mylę. Później mamy Fanta dla całego, czy to było?
There once was a squad that readied up with outfits a fancy to say what's up.
Tego nie było chyba.
Their hopes were high for a win that day. Go me squatty boys go.
To oczywiście było. Tu mamy nowości, mamy pomyśl życzenie za pięćset, nowość. Kto wie, jak się nazywa ten kwiatek, pisze hashtag nazwa kwiatka, ale po prostu. I mamy pierwszy zestaw żołnierza słońca za dwa tysiące czterysta. Mamy słoneczny ptaka, słonecznego ptaka z żołnierzy słońca w czterech aż stylach, bez maski, z maską, z księżycowym jastrzębiem, bez hełmu, więc macie duży wybór. Jest też to Lego zestaw, jak zawsze. Chociaż nie zawsze chyba jest, tak? Mamy plecaki, skrzydła też w dwóch kolorach. Mamy wielką zlot słońca lotkę. Taka Lego trochę. To też nie można na to ją pokazać bardziej, ale okej. Mamy oczywiście Mezmera też w dwóch kolorach. Tak się prezentuje nasz Mezmer. Janek chyba go ma, tak mi się wydaje. Mamy Mezmera Lego. Mamy też plecak. Notyzer. I mamy kilofek. No i tak, to jest wszystko kosztuje dwa tysiące czterysta z przeceną z czterech tysięcy, więc o tysiąc sześćset fałdolców taniej. Możecie też kupić oddzielnie słonecznego ptaka za tysiąc dwieście, Mezmera za tysiąc dwieście, wzlotkę słońca za osiemset, jest Aztek kilofa też za osiemset. No na razie fajnie, podoba mi się ten zestawik, ale zobaczymy, co jest dalej. O, okno na przeszłość, mamy Airhearta jakiegoś, era lotnictwa, jedna kolorystyka tylko, ale dodatkowo mamy oczywiście Lego i mamy jeszcze plecaczek podmuch.
To jest za tysiąc dwieście. Mamy chwytacza chmur. Już widzicie, bez, bez plecaka. Bez plecaka i aż za tysiąc dwieście. Mamy Lego. No i mamy pogromczyni przestworzy. Też bez plecaka. I Lego. A tutaj już mamy, widzicie, czapeczkę. A tu bez czapeczki. A ten pan dostał łysego, bez niczego, znaczy łysego, z włosami tylko. To tysiąc, tysiąc dwieście, to tysiąc dwieście. No ten chyba naj, najbardziej opłacalny, ale czy najlepszy wizualnie, nie wiem, trudno mi to powiedzieć. Możecie pisać w komentarzach. Mamy sterowiec do wyboru. Tak się prezentuje i fajny bardzo. I mamy turbinę. Dobra, no tak prezentuje się ten, nie to, że zestaw, ale tak okno na przeszłość. Dobra, unikalny styl. Hrabina Taraku, która jest, ma założone lub zdjęte okulary. Jest też wersja Lego z okularami, kłam, kłami po gwiazdach z części zestawu i plecak, takie jakieś skrzydło, fala akustyczna, to jest jednak nie skrzydło. Do tego miecz prawdy. No i tyle. To tysiąc dwieście łączy komplet dwa, dwa, dwa kółka. Dobra, dalej. Asmoteusz. Asmoteusz ma dwa, albo z bandamą, albo bez. Jest też Lego, też dwie wersje, z czapą e, albo z kapturem. I plecaczek, taki jakieś oko. Jest to rytuał bitewny. Kalisto strój. Kalisto już tylko wersja z okularami, bez bandamy, bez niczego. I też Kalisto w Lego. I jeszcze plecaczek Kalisto. No i tak, nieczysta gra. Coś mi to przypomina Harley Quinn, nie wiem czemu. Baseball z gwoździami. I to za osiemset. Dobra, dalej. Zestaw metalowa maska za dwa tysiące czterysta. I tu mamy tak, e, wersję chyba dams, no damską. Wersję damską w trzech kolorach, białym, takim, e, nie wiem jak to powiedzieć, ale takim bardziej wojskowym, bo ten bardziej wojskowy przypomina oczywiście. No zależy jakie wojsko. Dobra, co ja pieprzę. Ciemnym, białym lub takim, no dobra. Później mamy też wersję Zadi w, o, maską w Lego i bez maski.
I później mam Metalousa, Meto, Meta, Metalousa. Też w trzech wersjach kolorystycznych. Mamy oczywiście też Lego wersję kapturem, maską taką narysowaną, a tutaj zobaczcie, całkiem inaczej to wygląda i ta maska wygląda świetnie. To nie zrobi takiej tutaj. No i kilofy trzy do wyboru w trzech kolorach. Do tego są wyzwan-, e, wyzwania do ogarnięcia. To za dwa tysiące czterysta. Możecie też oddzielnie kupić po tysiąc dwieście i oddzielnie to. Dobra. Co tu jeszcze mamy? To już było wczoraj. To nie pamiętam. To nie było. E, Bashi. Nie było wczoraj. Dwóch wersjach kolorystycznych za tysiąc dwieście. A tego pana mamy. Jones, Jones pierwszy i czerwona Jedi, która jest też w trzech kolorach. No i dalej mamy Lady Gaga, mamy chyba powtórki już same, stójka, niskie tony. I wszystko już nam powtarza z poprzednich dni. Nic tu nowego nie ma. Zaraz zobaczymy jeszcze, co Lego jest. Pomada przy plaży. Zameczek. Zamek wrócił, bo nie było go jakiś czas. No możecie jeszcze ekipę Fortnite kupić, ale coś tu miknęło. Tak, barwny festiwalowy pakiet, najstarszy, najtańszy opera barwy za piętnaście, pakiet Pirouette i Minderman. No i Strażnicy. Co bym dzisiaj wybrał? Jakbym miał coś, miałbym, nie wiem, trzy tysiące fałdolców. Hmm, co bym wybrał? Mi się wydaje, że chyba bym ten zestaw metalową maskę wybrał za dwa tysiące czterysta. Ewentualnie e, Kalisto. Z tym nieczystym, nieczystą grą. Nie wiem, to jakoś, tu jest fajny ten sterowiec. Chociaż, nie, chyba tak, zestaw metalową maskę. Szkoda, że tutaj nie ma lotki żadnej, tylko jest po prostu same kilofy, bez plecaka, bez niczego, ale nie wiem, co jest w wyzwaniach. A, zdobyć dodatkowe style można zdobyć. Więc tutaj, no dzisiaj zestaw metalowa maska. A wy co byście wybrali z tego wszystkiego? Piszcie w komentarzach.
There once,
Szanta dla całego, to też spoko.
there once was a squad.
No dobra, okej, to widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, jeśli chcecie, możecie wesprzeć mój, e, nie to, że kanał, ale moje nagrywki odnośnie tego całego kanału DadSonPL w sklepie Fortnite. Możecie też, o, muszę kiedyś nagrać odcinek odnośnie mojej szafki, bo nie wiem, czy tak szybko zawsze było, ale mógłbym kiedyś trochę to wolniej pokazać. A chciałem też, myślę, że nagrać kiedyś odcinki Janka też, ale to na spokojnie. Nie, nie uciekamy z YouTube'a tak jak wcześniej. No co, pamiętajcie, możecie dodać do znajomych. Właśnie ciekawe, czy ktoś jest do akceptacji. Kto dzisiaj gra? Kubik z Kupra, P, o, jako jedyny o tej godzinie siódma jedenaście. Wróćcie, o, dodała też Aurelię. Dwa tygodnie nie grała. Jezus Maria. Ktoś tu siebie widzi? Dobra, okej, no to wszystko. Elo.